Przed nami kolejny dzień, kolejne spotkanie ze Słowem Bożym, z jednym z psalmów. Zawsze w sobotę to psalm Syjonu. Tydzień temu mówiłem o tym, jakie to psalmy nazywamy psalmami Syjonu. Warto zajrzeć, jeśli ktoś by chciał przypomnieć czy poznać, to jest to w nagraniu z ostatniej soboty. Dzisiaj nagranie już osiemnaste, do końca jeszcze dwadzieścia dziewięć nagrań, więc jesteśmy już prawie w połowie, w środku Wielkiego Postu. Warto więc tak troszkę sobie pomyśleć, zastanowić się, jak ten Wielki Post przeżywam, na ile on rzeczywiście zbliża mnie do Chrystusa, na ile pomaga mi w odkrywaniu mojej relacji z Jezusem. Warto by tych czasu, tych dni nie zmarnować. Dobrze je wykorzystując na to, co prowadzi do drugiego człowieka, do Boga i do takiego patrzenia właściwego na samego siebie. Przed nami kolejny psalm, psalm sto trzydziesty drugi. Zachęcam, by znaleźć czas na notatki, wziąć do ręki ołówek czy długopis, podpisać, podkreślić coś w Piśmie Świętym. Ja jak zwykle zwrócę uwagę na kilka wskazówek, na kilka wersetów, słów, a potem cała praca to jest wasza osobista praca i warto tak do tego podchodzić. Bardzo dziękuję za, te, za ten wasz udział w tym cyklu i liczę, że dotrwamy do końca razem, wspólnie odkrywając piękno psalmów. Przed nami psalm sto trzydziesty drugi. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Ten psalm jest psalmem związanym z królem, a więc psalmem królewskim. Jest śpiewany w czasie uroczystości w świątyni, czyli jest psalmem Syjonu, związanym ze świątynią, z Syjonem, z Jerozolimą, ale jest także jednym z psalmów stopni, a więc psalmów pielgrzymkowych, psalmów śpiewanych przez pielgrzymów. Jest to psalm bardzo ważny dla zrozumienia historii Izraela, historii Starego Testamentu i takiej niezwykłej łączności pomiędzy Jerozolimą a Dawidem i jego następcami, a więc całą dynastią Dawidową. To też ważne do lepszego rozumienia tego psalmu, to znaczy jest związany z pielgrzymowaniem do Jerozolimy, związany z Dawidem, związany z Jerozolimą i z ze, ze świątynią, czyli z tym sercem Jerozolimy. Już pierwszy, pierwsza część o tym mówi. Pamiętaj, Panie, Dawidowi cały trud jego, gdy związał się ślubem, mówiąc: nie wejdę pod dach mego domu, nie wstąpię na posłanie mego łoża, póki nie znajdę miejsca dla Pana, mieszkania dla mocnego Jakuba. Nigdzie nie znajdujemy mowy o tej przysiędze, że ma zbudować arkę. W drugiej księdze Samuela w rozdziale siódmym jest tam mowa o świątyni, ale no, to taka troska o świątynię, że ja mieszkam w tu, a arka w namiocie. Dawid ma taką potrzebę uhonorować Boga, nie może położyć się spokojnie w swoim domu, dopóki arka nie znajdzie się w świątyni. A więc ma to poczucie, że potrzebuje dla swojego panowania, dla poprawności panowania, obecności Pana Boga. A świątynia jest miejscem, gdzie Bóg ma zamieszkać, a więc gdzie fizycznie będzie obecny. Słyszeliśmy o w Efrata o arce, Efrata, czyli e, e, rodzinne miasto króla Dawida, czyli Betlejem, i tam słyszą, że arka została zabrana przez Filistynów i znajduje się w Kirjat Jarim. Kirjat Jarim, czyli te pola Jaaru, Jarim, Jaar to drzewa, las, a więc to e, związana z tym historia, a więc tam była decyzja, by wyruszyć. Wejdźmy do jego mieszkania, padnijmy u podnóżka stóp jego, u podnóżka stóp jego, czy u podnóżka stóp Pana. E, ta, tak nazywano mm, takie złote wieko arki, na którym był tron Boga. Nad arką unosił się obłok i tam anioły miały rozpostarte skrzydła i to był podnóżek stóp jego, czyli jakby fizycznie arka była tronem, na którym y, siedział Bóg, więc podnóżek stóp jego to ta pokrywa y, arki. I dalej, wyrusz, o Panie, na miejsce Twego odpocznienia, Ty i Twoja arka pełna chwały. Niech Twoi kapłani odzieją się w sprawiedliwość, Twoi czciciele niech Cię radują. Tu jest mowa o tym właśnie uroczystym przeniesieniu z Kirjat Jarim arki do Jerozolimy, w tym ta, ta, takim świątecznym orszaku przy wtórze orkiestry, dźwięków, tańców, muzyki, śpiewu. Arka została przeniesiona do Jerozolimy.
Pan pod przysięgą dał Dawidowi trwałą obietnicę: potomstwo z ciebie zrodzone posadzę na twoim tronie. Jeśli zachowają twoi synowie twoje przymierze, twoje, moje przymierze i moje napomnienia, także ich synowie na wieki zasiądą na twym tronie. To jest zapowiedź tej trwałości dynastii Dawida. Bóg będzie z Dawidem i z całym jego potomstwem, jeśli ci będą zachowywać jego przykazanie. Pan bowiem wybrał Syjon, tej siedziby zapragnął dla siebie. Świątynia nie powstaje w byle miejscu przypadkowym, powstaje tam, gdzie chciał Bóg. To Bóg chciał, żeby na Syjonie powstała świątynia. To Bóg chciał, żeby w Jerozolimie był król, żeby Jerozolima była stolicą królestwa. Tu to miejsce mego odpoczynku na wieki, tu będę mieszkał, bo tego pragnąłem dla siebie. Będę ci błogosławił, kapłanów odzieję zbawieniem, wzbudzę moc Dawidowi, a jego nieprzyjaciół okryję wstydem. Zgotuję światło dla mego Mesjasza, dla mego pomazańca, dla mego wybranego. Więc ten psalm jakoś w swej teologii nawiązuje i mówi o Chrystusie. Warto więc w tych kilku kluczach ten psalm dzisiejszy rozważyć. Po pierwsze, z jaką radością patrzę na obecność Chrystusa pośród mnie. Mam w zasięgu ręki Jego słowo, a jak często je lekceważę. Mam bardzo blisko Kościół, Najświętszy Sakrament, żywą obecność Chrystusa. Mogę każdego dnia rano czy wieczorem korzystać z Eucharystii. Czy tak przyglądam się Chrystusowi, czy w taki sposób wpatruję się w tą obecność, czy doceniam to, że na wyciągnięcie ręki mogę tak bardzo blisko mnie, mogę wejść w relację z Chrystusem. Kolejna sprawa. Miasto, które Bóg wybrał. Kiedy w Biblii pojawia się obraz miasta, warto mieć na uwadze, że to często taki obraz związany z moim sercem, z, z moim przeżywaniem. Miasto, czyli to, co Bóg, w jaki sposób Bóg mnie kształtuje, moje życie, moja codzienność. Miasto potężne, w którym chce zamieszkać Bóg. Nie potężne, bo, bo grube, potężne, bo ochraniane przez Boga. Ta, takie miasto, gdzie basztami, murami jest sam Bóg, Jego łaska. Takie miasto nigdy nie będzie zdobyte. Wrogiem tutaj oczywiście jest moja słabość czy mój grzech.
I to miasto jest potężne mocą Boga. Co więcej, kolejna myśl do takiej medytacji to ta historia Dawida. Bóg wybiera Dawida, prowadzi go przez wcale niełatwe doświadczenia, ale prowadzi go bardzo wiernie, nie przestaje go prowadzić w żadnej chwili i w ten sposób staje się jego no, opiekunem, przyjacielem, ale także daje mu gwarancję, twoje potomstwo także, daje mu obietnicę. Bóg daje nam obietnicę. Imieniem Boga jest wierność. Bóg pozostaje wierny temu, co obiecuje człowiekowi. A więc y, wybiera Jerozolimę, wybiera Dawida, wybiera każdego z nas. Chce być obecny na wieki, na zawsze. To jest miejsce, gdzie będzie mógł odpocząć, gdzie będzie mógł zamieszkać, przebywać, z którego się nie będzie oddalał. Tak mówi o, no, także o naszym sercu. Tak mówi o obecności w Kościele, w sakramentach. Jest bardzo blisko. Niech ten dzisiejszy dzień nam upłynie troszkę nad medytacją tego pojęcia obecności. Bóg jest obecny, Szekina, obecność. Bóg jest tym, który jest obecny. Mówi do Mojżesza w krzaku gorejącym: jestem, który jestem. Jakie jest twoje imię? Obecność. O tej obecności pomyślcie dzisiaj. Zapraszam na kolejny odcinek Drogi Nadziei, a dziś zachęcam odwagi w takim osobistym spotkaniu, takim wielkopostnym spotkaniu z Chrystusem w psalmach.